Witam bardzo serdecznie. W tym filmie zaprezentuję Państwu, jak używać wyświetlacza Yamaha Model C. Wyświetlacz Yamaha składa się z dwóch elementów. Wyświetlacza umieszczonego na środku kierownicy, który został wyposażony w dwa przyciski, a także panelu sterującego umieszczonego po lewej stronie kierownicy. Ten posiada cztery przyciski: strzałkę w górę, strzałkę w dół, przycisk Select oraz przycisk do trybu Walk, o którym opowiem Państwu za moment. Włączmy sobie tymczasem wyświetlacz. W tym celu jednorazowo naciskamy przycisk On-Off. Wyświetlacz uruchamia się bardzo szybko. Od razu pokazuje nam też bardzo ważne parametry jazdy. Mamy tutaj prędkość chwilową, aktualny tryb wspomagania, stopień naładowania akumulatora wyrażony w procentach oraz pozostałe parametry jazdy, a także godzinę. Możemy się pomiędzy nimi przełączać, naciskając jednorazowo przycisk Select. Mamy tu do wyboru kadencję, czas wycieczki, ilość przejechanych kilometrów, ilość przejechanych kilometrów podczas wycieczki i tak dalej, i tak dalej. Aby sterować trybem wspomagania, będziemy używać strzałek w górę oraz w dół. Trybów wspomagania jest 4. Możemy też wspomaganie wyłączyć i wtedy wyświetlacz będzie pokazywał nam wszystkie niezbędne informacje, ale rower nie będzie nas wspomagał do 25 km podczas pedałowania, więc możemy sobie zliczać kilometry i patrzeć na średnią prędkość. Trybów wspomagania jest 4 i mamy tak: plus Eco, Eco, Standard oraz High. I tutaj mogą Państwo zaobserwować, że zmienia się wartość zasięgu, czyli to jest szacowany zasięg, jaki mogą Państwo pokonać na danym trybie wspomagania. Według szacunków mamy 76 km na trybie High i nawet do 183 km w trybie Eco Plus przy 89% naładowania. Oczywiście są to tylko wartości szacunkowe i zależą od bardzo wielu czynników, więc realny zasięg może być zupełnie inny. Aby wejść do zaawansowanych ustawień wyświetlacza, przytrzymujemy przycisk Select przez około 2-3 sekundy. Jesteśmy teraz w głównym menu. Mamy tu do wyboru możliwość ustawienia godziny, czy prędkość ma być wyświetlana w kilometrach czy w milach na godzinę. Możemy ustawić, które parametry mają się pokazywać na wyświetlaczu. Więc kiedy przeszliśmy do tego menu strzałką w górę lub w dół, naciskamy Select, aby wejść głębiej do ustawień. Mamy teraz odznaczoną prędkość maksymalną, klikamy Select i aby wyjść z menu, musimy kliknąć w Exit. I od teraz będzie nam się ten parametr również pokazywał na wyświetlaczu. Możemy także zresetować wybrane parametry, sterować ustawieniami Bluetooth oraz USB A także zmienić wygląd wyświetlacza oraz jego jasność. Przejdźmy sobie najpierw do wyglądu. Mamy tu albo widok standardowy, albo taki z kompasem lub wersję fitness. Ustawmy sobie wersję fitness. I widzą Państwo, że na przykład mamy tutaj teraz pokazane kalorie czy waty. Wróćmy do ustawień. Ostatnia rzecz to jasność. Mamy tu do wyboru albo podświetlenie podczas dnia, albo podczas nocy. Wyświetlacz posiada także przycisk do włączania oświetlenia, jeżeli rower został w nie wyposażony. Klikamy jeden raz i jak mogą Państwo zobaczyć, jasność wyświetlacza drastycznie zmalała po to, aby nie razić nas podczas jazdy w nocy. Aby uruchomić tryb walk w tym modelu, będziemy przytrzymywać stosowny przycisk na panelu sterującym. Tak długo jak trzymam przycisk, tak długo rower będzie wspomagał do 6 km na godzinę.